trzydziestego czerwca tysiąc dziewięćset ósmego roku na terenie tajgi w środkowej Syberii nad rzeką Podkamienna Tunguska miało miejsce niezwykłe zdarzenie. O siódmej trzynaście lokalnego czasu doszło do potężnej eksplozji o sile około piętnastu megaton, sto osiemdziesiąt pięć razy silniejszej niż bomba zrzucona na Hiroshimę. Wybuch, który zdaniem naukowców miał miejsce na wysokości od około pięciu do dziesięciu kilometrów, powalił około osiemdziesiąt milionów drzew na obszarze dwóch tysięcy kilometrów kwadratowych. Widoczny był z odległości około pięciuset kilometrów, a słyszany niemal dwukrotnie dalej. Eksplozja była tak potężna, że zarejestrowały ją sejsmografy na całej Ziemi. Co wydarzyło się wówczas tego dnia na Syberii? Czym była spowodowana owa katastrofa? Na początek chciałbym bardzo podziękować wszystkim osobom śledzącym kanał oraz powitać w naszym gronie najnowszych subskrybentów. A więc wielkie dzięki i witam. Zgodnie z głównym nurtem naukowym doszło wówczas do największego odnotowanego w historii uderzenia asteroidy. Świadkowie owego zdarzenia mówią o oślepiającej kuli ognia, prawie tak jasnej jak słońce, która poruszała się po niebie, by następnie wybuchnąć z siłą i hałasem porównywanym do ognia artyleryjskiego. Potężna fala uderzeniowa rozbiła okna w promieniu sześćdziesięciu kilometrów i zwalała ludzi z nóg. Na szczęście region, w którym miała miejsce eksplozja, jest mało zamieszkany, więc nie zgłoszono żadnych ofiar w ludziach. Co prawda asteroida nie uderzyła bezpośrednio w Ziemię, lecz eksplodowała w atmosferze. Ostatnie analizy wykazały, że ów meteoryt miał wielkość około jednej trzeciej boiska piłkarskiego i rozpadł się około dwadzieścia cztery kilometry nad powierzchnią Ziemi. Szacunki wskazują na to, iż wszedł on w ziemską atmosferę z prędkością pięćdziesięciu czterech tysięcy kilometrów na godzinę. W tysiąc dziewięćset ósmym roku trudno było zbadać te odległe regiony Syberii. Pierwsza wyprawa naukowa pod kierownictwem Leonida Kulika dotarła na miejsce katastrofy dopiero w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku. Przeprowadził wówczas rozmowy ze świadkami i zbadał region z powalonymi drzewami. Mieszkańcy tych terenów wierzyli, że wybuch spowodował Bóg Ogdy, który przeklął ten obszar, zabijając zwierzęta i niszcząc drzewa. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku ekspedycja, która udała się w to miejsce, odnalazła w glebie małe fragmenty krzemianu i magnetytu. Dalsza analiza wykazała, że były one bogate w nikiel, znaną cechę skał meteorytowych. Wskazówki na temat tego, co wydarzyło się w tysiąc dziewięćset ósmym roku na Syberii, pojawiły się po wydarzeniu z piętnastego lutego dwa tysiące trzynastego roku, kiedy mniejszy, lecz równie imponujący meteor wybuchł w atmosferze w pobliżu Czelabińska w Rosji. Wydarzenie z Czelabińska w relacji świadków było niezwykle podobne do opisów wydarzenia z tysiąc dziewięćset ósmego roku.
Rosyjscy naukowcy twierdzą, że w miejscu tym nie miała miejsca eksplozja meteorytu, lecz komety, gdyż komety są w większości zbudowane z lodu, a nie skał jak meteoryty. Wyjaśniałoby to więc, dlaczego na miejscu katastrofy nie znaleziono żadnych fragmentów asteroidy. Lodowa kometa z pewnością bowiem zaczęłaby parować po wejściu w atmosferę, zaś szczątki stopiłyby się na powierzchni Ziemi. Niemniej jednak takie wyjaśnienie nie zakończyło debaty, gdyż dokładna specyfikacja eksplozji była nieznana. Ogólnie przyjmuje się więc, iż za katastrofę tunguską odpowiedzialny był meteoryt. Niemniej jednak kilka faktów związanych z tym wydarzeniem pozwala wątpić w ową teorię. Przede wszystkim wybuch nie pozostawił żadnego krateru. Ponadto nie odnaleziono żadnych fragmentów meteorytu, za wyjątkiem kilku malutkich fragmentów o średnicy nie większej niż milimetr. Po zdarzeniu Syberia oraz niektóre obszary Europy przez pewien czas doświadczały nienormalnie jasnego nocnego nieba. Niektórzy próbują wyjaśnić brak krateru tym, iż kraterem tym jest jezioro Czeko, oddalone około osiem kilometrów od epicentrum wybuchu. Teorię tę wysunął w dwa tysiące siódmym roku włoski zespół badawczy, który dokonał analizy map sprzed katastrofy, na których owego jeziora nie było. Luca Gasperini twierdzi, że z pewnością na dnie jeziora znajduje się duży kawałek meteorytu. Dziwnym jest jednak to, iż dotychczas nikt nie próbował zbadać jeziora pod tym kątem. Eksperci zwrócili uwagę, że region ten jest strefą rzutów elementów rakietowych wystrzeliwanych w kosmos z rosyjskiej bazy Bajkonur. Faktycznie było to miejsce katastrofy jednej prototypowej załogowej kapsuły kosmicznej u zarania ery kosmicznej. Niektórzy sugerowali, że w miejscu tym doszło do eksplozji materii z antymaterią. Kiedy ma to miejsce, cząsteczki ulegają anihilacji, czego efektem jest emisja intensywnej energii. Inni sugerowali, że doszło tam do wybuchu jądrowego. Jeszcze inna teoria sugeruje, że w miejscu tym doszło do katastrofy statku kosmicznego, którego załoga szukała świeżej wody w jeziorze Bajkał. W lipcu dwa tysiące czwartego roku ekspedycja z Tunguska Space Phenomenon rzekomo odkryła na miejscu katastrofy elementy pozaziemskiego urządzenia oraz blok metalu, który z pewnością nie powstał na Ziemi. Ponadto uczestnicy tej wyprawy podobno odnaleźli pięćdziesięciokilogramową skałę, którą zabrano do Krasnojarska w celu zbadania. Zdaniem szefa wyprawy Jurija Lawbina w tym miejscu doszło do niezwykłego wydarzenia. Twierdzi on, iż co prawda Ziemi groziło uderzenie asteroidy lub meteorytu, jednak zostaliśmy uratowani przez przedstawicieli obcych cywilizacji, którzy zeszczelili ów obiekt. Podobna teoria głosi, że obcy statek pochodzący z Marsa zderzył się z owym meteorytem. Inna teoria mówi, że katastrofa tunguska powiązana jest z tajemniczymi kotłami znajdującymi się w rosyjskiej Dolinie Śmierci. Zgodnie z tą teorią w miejscu tym miała miejsce najbardziej tajemnicza eksplozja statku kosmicznego z osobnikami pozaziemskiej cywilizacji.
Ufolodzy uznali, że w Dolinie Śmierci od dawna istniała tajna podziemna baza obcych, która miała strzec bezpieczeństwa naszej planety, a w tysiąc dziewięćset ósmym roku doszło do inwazji, która została pomyślnie odparta. Do dnia dzisiejszego istnieje wiele niejasności wokół tego wydarzenia. Wciąż nie wiadomo, co wywołało tak potężny wybuch i czy na pewno była to asteroida. Świadkowie zdarzenia mówili bowiem o różnych kierunkach przemieszczania się obiektu oraz o różnym czasie, w którym obiekt został zaobserwowany. Co więc zdarzyło się w rejonie rzeki Podkamienna Tunguska ponad sto lat temu? Czy w miejscu tym na Ziemię spadł meteoryt? Czy doszło tam do potężnej eksplozji atomowej wywołaną przez przedstawicieli obcych cywilizacji? Jak zawsze zachęcam do otwarcia własnego umysłu na otaczające nas niezwykłe zjawiska i nieustannego poszukiwania prawdy.